Od 9 lipca do 28 sierpnia w Miejskim Domu Kultury można oglądać wyjątkową wystawę pod tytułem Fotografia Dzikiej Przyrody. Organizatorem i pomysłodawcą tournée ekspozycji po Polsce jest Jerzy Zegarliński z agencji Zegart.
Szanowni Państwo, od 1965 roku dwie znakomite brytyjskie instytucje, mianowicie BBC i Muzeum Historii Naturalnej w Londynie, organizują konkurs światowy fotografii pod oryginalną angielską nazwą Wildlife Photographer of the Year. Tłumacząc dosłownie, fotograf roku dzikiej przyrody. Wówczas, te 51 lat temu, w 1965 roku, na konkurs napłynęło dokładnie 361 zdjęć wykonanych wyłącznie na terenie Wielkiej Brytanii. Na ten sam konkurs w roku 2015 napłynęło ponad 42 tysiące zdjęć wykonane przez ponad 4000 fotografików z 90 krajów z całego świata.
Ekspozycję, którą można oglądać w ostrowskim MDK-u, tworzy ponad 50 zwycięskich zdjęć z konkursu Wildlife Photographer of the Year w latach 2002-2015. Wystawa cieszy się ogromnym zainteresowaniem zarówno w naszym kraju, jak i na całym świecie. A przez sale wystawowe przewija się nawet kilka milionów ludzi. Warto dodać, że w ciągu wielu lat trwania konkursu wśród laureatów nigdy nie zabrakło polskich autorów. Na tej wystawie można zobaczyć starcie sokołów Antoniego Kasprzaka oraz perkozy karmiące młode Renaty i Marka Kosińskich. Daje nam to bez wątpienia powody do dumy, bo polska przyroda, choć nie tak egzotyczna, jest równie piękna. Jak podkreślał organizator ekspozycji, ta prestiżowa wystawa to coś więcej niż same zdjęcia. Fotograficy stają się ambasadorami świata natury, ukazującymi artystyczną perfekcję i wspaniałości otaczającego nas świata. Przyroda istnieje sama z siebie i dla siebie, a zdjęcia stają się obrazowym dokumentem jej przemijania. Każde opatrzone jest dokładnym opisem zawierającym nazwiska autorów, parametry obrazu, jak również okoliczności, w jakich dana fotografia została wykonana. Dzięki tym notatkom możemy dowiedzieć się, ile potrzeba umiejętności, wiedzy, pasji, nawet cierpliwości, a czasem szczęścia, żeby zrobić zdjęcie, które przebije się przez kilkadziesiąt tysięcy innych fotografii.
Pierwsze wrażenie, że ogląda się jakiś rysunek drzewa, prawda? Sytuacja miała miejsce w Szwecji. Sytuację tę zauważył fotografik lecący samolotem. Mianowicie był las świerkowy, po którym przeszedł inny, ichni halny, czy jakaś inna wichura, nieważne jak się to po szwedzku nazywa, prawda? I obalił większość tych świerków rosnących tutaj.
Tu była też polana, wiodła do niej droga piaszczysta. Przyjechały ekipy z ciężkim sprzętem i od kół tych ciężkich samochodów porobiły się dodatkowe elementy. I nagle ta droga stała się jakby pniem. Dodatkowe dróżki ich rozjeżdżania się porobiły się jakby gałęziami wychodzącymi od tego pnia.
Wyróżnione prace obrazują zachowania się indywiduów i zbiorowości ze świata roślin i zwierząt, a także krajobrazów, poprzez jałowe pustynie, wzniosłe granie, gęste tropikalne dżungle i otwarte oceany.